Szanowni Państwo i miłe osoby, witam Was w czytaniu na nadchodzący tydzień roboczy. Tydzień roboczy, który zacznie się w poniedziałek, czyli dwunastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego i w tym tygodniu potrwa tylko do środy, bo w czwartek jest święto państwowe, w związku z czym czwartek będę już liczyć do weekendu. Czytanie na weekend będzie pewnie w środę. Więc od dwunastego do czternastego sierpnia popatrzymy, jakie mamy energie. Astrologicznie coś mi tam mignęło, że będzie koniunkcja Marsa i Jowisza, co może mieć różnorakie bombastyczne skutki, tak? Um, uważajcie na siebie, chociaż może to też, mam wrażenie, mieć pozytywny wpływ, powiększający na nasze życie. Może nam dodać wigoru ta koniunkcja. Zobaczymy, co pokażą karty, bo ja się w tym specjalizuję. Drogi tarociku, co to będzie za tydzień dla nas, tych tutaj zgromadzonych, oglądających ten film? Jaki tydzień przed nami? Od dwunastego do czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Tydzień roboczy oczywiście. Bierzemy sobie trzy karty. Od razu powiem, jakby ktoś nie doczytał, bo ja tam zawsze ustawiam takiego maila automatycznego. Jeżeli do mnie pisaliście, pisałyście, to pewnie go dostaliście. Teraz na wszystkie odpowiem osobiście i jakby ruszamy też z czytaniami prywatnymi. Może się przypomnę też przy okazji, że jeżeli potrzebujecie czytania indywidualnego, to zapraszam. Pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne, czyli mm, bierzemy z niego tylko to, co jest rezonujące, to, co jest potrzebne, to, co czujemy, że jakoś płynie z nami. Mamy księżniczkę kielichów, dziesięć pentakli i pustelnika. To ciekawa energia. Oho, ciekawa, ciekawa. Myślę, że to jest dobry czas na przetrawienie um, czegoś. Czegoś, co ostatnio mm, zaczęliśmy robić, zaczęłyśmy robić i co sprawiło nam dużo przyjemności, co miało w sobie taki potencjał odkrywczy. Księżniczka kielichów to jest karta właśnie nowego emocjonalnego początku, trochę podobna do asa kielichów, tylko as bardziej jawi się jako okazja, coś z zewnątrz, a tutaj już jakoś to próbujemy wcielać, inkorporować i jakby działać z tym.
E, widzimy tutaj krawcową, która tak ma super radochę z tego, co robi. <clears throat> Dlatego mówię, że prawdopodobnie coś Was zachwyciło ostatnio, coś bardzo Wam się spodobało, coś Was chwyciło za serce i jakoś zanurzyliście w tym ręce. Każdy paź reprezentuje żywioł ziemi, czyli właśnie tego wcielania, nadawania konkretnej formy. Nawet jeżeli jest to forma po prostu we mnie, tak, że, że ja to zaczynam robić na przykład, tak, ja zaczynam coś robić, to też jest już wcielenie, to nie jest już ta czysta idea czy uczucie, tylko to się dzieje przeze mnie. No i wydaje się, że to coś ma wielki potencjał. To dziesięć pentakli pokazuje zarówno to, co możecie osiągnąć, dalej wcielając to w życie, jak i to, co jest do ogarnięcia. Dlatego mówiłam, że warto tutaj sobie uporządkować rzeczy. Zresztą ten pustelnik jeszcze tutaj to podkreśla, ale zacznę od tych dziesięciu pentakli. Możecie widzieć, jak w tej dziedzinie, która was tak złapała, która was zachwyciła, która otworzyła wam serce, yy, zrobić yy, dużo wartościowych rzeczy. Tak? dziesięć pentakli reprezentuje wszelkiego rodzaju majątek, zasoby, zgromadzone zasoby, coś, co się buduje nie na przestrzeni jednego dnia czy tygodnia, tylko latami. Często mówimy tutaj o, o spadkach na przykład, tak, po kimś, albo jakimś kapitale rodzinnym, do którego wiele osób się dokłada. To jest też system. To reprezentuje system, który stanowi wartość. System sam w sobie stanowi wartość, jeżeli możemy zaufać ludziom, którzy są wokół nas. Może nie jest to wartość mierzalna, ale jak najbardziej odczuwalna, kiedy wiemy, że nic nam nie grozi, bo ludzie nas nie zaniedbają, że w razie czego będziemy mogli liczyć na pomocną rękę, na miękkie lądowanie, na jakąś amortyzację. A więc to jest, to jest ten aspekt, który Wam się pojawił, ale no przede wszystkim, wiecie, dziesięć to jest dużo, co oznacza, że ta dziedzina jest głęboka, jest pełna wartości. I tą wartość nie tylko będziecie produkować, czy też się do niej jakoś tam mm, Przedzierać, dobierać, ale też jest to wartość, którą trzeba zgłębić. Że to nie jest tylko z waszej strony, to nie powinno być tylko i wyłącznie wytwórcze. To powinno również nieść ze sobą zrozumienie, skąd ta rzecz, ta dziedzina, to działanie, skąd ono się wzięło, jakie ma podstawy, kto w nim inny działa, w jaki sposób, czym to teraz jest, czym może się stać. Co wnieśli ci wszyscy, którzy działali w tym przede mną. Czyli zwróćcie uwagę na tradycję, zwróćcie uwagę na nie wiem, naj, najwybitniejsze osiągnięcia na przykład w tej dziedzinie. I postawcie na takie naprawdę dobre zgłębienie tego. Pustelnik mówi o tym, że właśnie warto popatrzeć wstecz. Pustelnik jest reprezentowany zazwyczaj przez starszą osobę, która patrzy w lewo, czyli jakby patrzy do przeszłości. W tej przeszłości znajduje się jej doświadczenie, tak, tej osoby, która patrzy, ale znajduje się tam też doświadczenie innych ludzi i my swoim snopem świadomości możemy wydobyć te doświadczenia, te fakty, te potrzebne nam kawałki układanki na światło, tak żeby móc z nich skorzystać. Do tego potrzebna jest uwaga, skupienie. Pustelnik reprezentuje odosobnienie, więc myślę, że to jest dobry czas, żeby trochę się wycofać z życia społecznego, z takiego zanurzenia w jakimś szybkim nurcie rozmów, spotkań, a bycia w grupie. Raczej pozwólcie sobie na samotność, pozwólcie sobie na ciszę, spokój i skupienie, dlatego że stoicie w punkcie, stoimy właściwie, w którym naprawdę jest bardzo dużo do ułożenia sobie, nie? Ten paź, można powiedzieć, że trochę się porywa z motyką na słońce, bo paź jest na początku drogi, a tutaj od razu się przed nim objawia to dziesięć pentakli. I to jest świetne, bo to jest bardzo takie i inspirujące, i zachwycające. I też myślę, że może być bardzo pociągające, może budzić w was ambicje, której do tej pory nie czuliście, nie czułyście. A z drugiej strony może być jakoś obezwładniające swoim ogromem, a też w dłuższej perspektywie, jeżeli się tym nie zajmiemy, jeżeli tego jakoś przynajmniej nie zaczniemy porządkować, bo ja nie wiem, czy to jest praca na trzy dni, może to być praca na dużo dłużej, ale myślę, że warto do tego podejść też z pewną pokorą, właśnie wobec wielości zagadnień, które się tutaj otwierają, bo jeśli się tego nie zrobi, to mam wrażenie, że to się prędzej czy później zemści. Że prędzej czy później nasza ignorancja, uwaga, teraz tłumaczę, bo mam wrażenie, że bardzo często słyszę to słowo używane nieprawidłowo. Ignorancja to jest e, nie ignorowanie czegoś, tylko brak wiedzy na jakiś temat, tak? Więc ignorancja będzie się mściła. Ignorancja tak naprawdę też spowoduje, że nie będziecie potrafiły, nie będziemy potrafili e, z tego zasobu właściwie skorzystać. I to jest być może e, najważniejsza wskazówka, żeby zdawać sobie sprawę z własnej, nie chcę powiedzieć małości, chociaż ona właściwie to nie jest złe słowo, nie? Mały nie znaczy zły. Ale jakby z tego, że jestem początkująca, początkujący. Pamiętać o tym. Pamiętać, żeby nie wbijać się w jakąś taką fałszywą dumę. Bardzo jest ważne oczywiście balansowanie, bo z drugiej strony często mamy tendencję do em, takiego mm, deprecjonowania siebie, nie? Też, że ale co ja tam nigdy, ja nie, w ogóle, ja na to nie zasługuję, tak? Wszelkiego tego rodzaju wątki. Ja nigdy tego nie ogarnę, jakie to jest wielkie, ja się do tego nie nadaję. To jest ekstremum z drugiej strony. Ważne jest, żeby to jakoś sensownie wypośrodkować, tak? Czyli no może się teraz na tym nie znam, bo jestem w pozycji pazia, ale pokochałam to, pokochałem, albo bardzo mi się to podoba, zachwyca mnie to i chcę to zgłębiać, chcę poznać wartość tego tak porządnie. Z jednej strony właśnie z pokorą, że tego tyle jest, ale z drugiej strony z ufnością we własne siły i we własne możliwości. Wszystko to, to dziesięć pentakli, to też jest stworzone przez ludzi i dla ludzi. Pamiętajcie o tym. Nie jesteśmy ani nad ludźmi, ani pod ludźmi, tak? Jesteśmy po prostu na tym samym poziomie i bardzo wiele rzeczy może nam się wydawać nieosiągalne, ale to jest złudzenie. Bardzo wiele rzeczy jesteśmy w stanie ogarnąć myślą, sercem. E, tylko trzeba mocno naprawdę wierzyć w siebie, nie? Mieć do siebie takie zaufanie. To jest oczywiście najtrudniejsze. <laughs> Zwłaszcza jeśli nam tego jakoś tam nie przekazano w dzieciństwie. To zbudowanie tego bywa trudne. Ale po to mamy to życie, ileś tam jego lat, żeby z tym pracować i żeby nie wisieć wiecznie na tym bagażu dzieciństwa. To w ogóle jest bardzo ciekawy temat.
Wydaje mi się, że teraz, znaczy teraz, może tak zawsze było, ale chyba nie. Ludzie często nadużywają tego argumentu, że o, bo ja w dzieciństwie coś tam, a ile masz lat? czterdzieści. No to wiesz, to już nie jesteś dzieckiem od dwudziestu lat mniej więcej, nie? Tam jedni wcześniej, inni później. E, więc też pamiętajmy o tym, że ten czas jest nam dany również po to, żebyśmy stali się sobą, nie? I pracowali ze sobą, ale trochę odbiegłam od tematu. E, pustelnik układa sobie wszystko po swojemu. Pustelnik zadaje pytania kluczowe i odpowiada na nie z własnego wnętrza. Czyli też potrzebujecie, wydaje mi się, przy całym tym bogactwie, które się tutaj objawiło, związanym z tym, co wam się tak spodobało. Potrzebujecie punktu odniesienia w sobie. Potrzebujecie to uporządkować według własnej jakiejś hierarchii. Co jest super istotne, zwłaszcza jak jesteśmy właśnie na początku drogi. Bo często jest tak, że nawet system kształcenia jest tak, tak ułożony, że wchodząc w niego niejako wchłaniamy sposób właśnie uporządkowania jakiegoś tam ciała wiedzy, tak? Tak jak ktoś inny to wymyślił. I wydaje mi się, że wielką, wielką zaletą i wielką wartością, jaką możecie sobie dać, jest pewna niezależność. Nie jesteśmy właśnie, dlatego mówię, że nie jesteśmy dziećmi. Mamy już jakieś doświadczenia w życiu. Ja wiem, że oglądają mnie też młode osoby, ale większość z nas jednak ma już trochę, trochę lat na karku. I mamy już te, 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 te możliwości, żeby nadać tym wartościom, tak? Te, te, temu zgromadzonemu kapitałowi jakiemuś, żeby nadać mu taki kształt, w którym ja się będę swobodnie poruszać, który ja będę rozpoznawać, tak? Który będzie też odpowiadał moim wartościom, a nie czyimś wartościom. I który będzie odpowiadał mojej naturze, bo każdy z nas ma jakąś naturę. I najlepiej ze światem możemy współpracować właśnie wtedy, kiedy tą naturę znamy i, i ją szanujemy. I nie udajemy, że jesteśmy kimś innym niż jesteśmy.
Więc tydzień roboczy, e, dość mocno ku sobie, do siebie. Tutaj właściwie nie ma takiej męskiej energii. Ja, pustelnik oczywiście jest często reprezentowany przez mężczyznę, ale to jest żywioł ziemi. A to jest żywioł ziemi, to jest żywioł wody i ziemi, więc dużo takiej wcielającej, spokojnej pracy u podstaw, żeby sobie dobrze właśnie tą podstawę tego czegoś, co chcę eksplorować, żeby ją sobie solidnie zbudować i, i jakoś tam na sensownym planie, tak, to budować. O to chodzi tutaj. O fundamenty. No tak. To, to tyle na dzisiaj. W tym tygodniu pojawi się coś, ale nie powiem Wam na razie co, bo to niespodzianka. I oczywiście, tak jak mówiłam, w środę będzie energia na weekend, już właśnie też z pracowni, jak widzicie. A i tak jak mówiłam, bardzo Wam za wszystko dziękuję. Polecam się. Proszę o zostawienie lajka i o subskrypcję, bo to bardzo pomaga kanałowi. Jeśli chcecie kanał wesprzeć, to również zachęcam. Macie link do Patronite'a i w ogóle w opisie tego filmu są różne sposoby, jak można kanał wspierać i jest też mail do mnie, gdybyście potrzebowały, potrzebowali czytania indywidualnego. No to yy, życzę Wam wspaniałych tych trzech dni i do zobaczenia wkrótce. Tymczasem.